Kamienica z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku ze skromnym, neoklasycystycznym wystrojem fasady. Główne wejście ujęte przez dwie masywne, przyścienne półkolumny w porządku korynckim. Kolumny te wspierają prostopadłościenny architraw, nad którym znajduje się nadświetle ozdobione dekoracją sztukatorską. Kompozycja dekoracyjna obejmuje tryfony oplecione wicią roślinną oraz konsolkowy zwornik. Kamienica czynszowa z tysiąc dziewięćset ósmego roku. Plan kamienicy nawiązuje do wzorów architektury berlińskiej przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Sposób ukształtowania fasady bliski jest środowisku architektonicznemu Berlina związanemu z architektem Albertem Gessnerem. W klatkach schodowych zachowane schody drewniane wraz z balustradą. Kondygnacja parteru całkowicie przebudowana z powodu adaptacji pomieszczeń mieszkalnych na dawne kino miniaturka. Kamienica czynszowa z tysiąc dziewięćset piątego roku. Stylowo związana z nurtem spokojnej wiedeńskiej secesji. Po wyzwoleniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku czasowa siedziba Wojewódzkiego i Powiatowego Urzędu Informacji i Propagandy oraz redakcja Głosu Wielkopolskiego. Kamienica z tysiąc dziewięćset piątego roku. Plan kamienicy nawiązuje do kamienic berlińskich dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Dekoracja elewacji i sieni jest mieszanką tendencji barokizujących i secesyjnych. W sieni frontowej oraz klatkach schodowych przetrwały oryginalne schody i balustrady. We frontowej klatce schodowej zachowały się również duże fragmenty witraży o motywach roślinno-geometrycznych. Kamienica narożnikowa zbudowana w latach tysiąc dziewięćset trzy do tysiąc dziewięćset sześć z wieżyczkami, wykuszami, przypomina zamek. Dekoracje tej potężnej kamienicy to motywy plecionek, półkoliste łuki, zaczerpnięte ze sztuki wczesnośredniowiecznej. Kamienica odrestaurowana przez firmę Freely Properties dostała pierwsze miejsce w konkursie Najlepsze renowacje elewacji kamienic w dwa tysiące dziesiątym roku.